Witam w Muzeum Wsi Radomskiej. Dziś pokażę, jak zrobić ozdobę choinkową kogucik z jajka. Do wykonania dzisiejszej ozdoby potrzebny będzie szablon wydrukowany ze strony Muzeum Wsi Radomskiej. Na szablonie mamy gotową ozdobę z propozycją doboru barw, jak również gotowe elementy do wycięcia. Niezbędne będą również kolorowe papiery. Ja wybrałam zgodnie z propozycją na szablonie, a więc mamy złoty, jasnożółty, czerwony, niebieski, zielony i brązowy. Zaopatrzcie się również w nożyczki, mazak, ołówek, zieloną nitkę z igłą, gumkę i klej. Swój szablon wydrukowałam na kartce bloku technicznego. Teraz zabieram się za wycięcie gotowych elementów szablonu. Pamiętajmy, by dokładnie wyciąć elementy. Następnie będziemy je odrysowywać. Pamiętajmy, by elementy szablonu wycinać po liniach ciągłych. Linie przerywane podpowiadają, w którym miejscu smarować klejem, by przyklejać kolejne elementy szablonu. Wycięłam już wszystkie elementy szablonu, ułożyłam je na odpowiednich kolorach. Teraz przystępuję do odrysowania odpowiednich elementów szablonu. Zaczynam od odrysowania ogona koguta. Pamiętajmy, jeśli używamy papierów jednostronnych, by swoje elementy szablonu za drugim razem, bo pamiętajmy, by odrysowywać wszystkie elementy dwukrotnie, to za drugim razem element musimy przełożyć na drugą stronę, a więc zrobić jego odbicie lustrzane, ponieważ elementy będziemy później sklejać do siebie. Elementy szablonu już odrysowałam, przechodzę teraz do wycinania.
Wszystkie elementy zostały już wycięte z kolorowego papieru podwójnie. Na tym etapie pracy będą nam potrzebne elementy szablonu wyciętego. Mamy tutaj linie pomocnicze, one nam pokazują, w których miejscach będziemy smarować klejem i będziemy łączyć ze sobą elementy. Jak również przyda nam się rysunek gotowej ozdoby naszego kogucika, jak również niezbędny będzie klej. Zaczynamy od połączenia ze sobą dwóch połówek jajka. Smarujemy klejem. Pamiętamy, by zrobić to, przykleić ze sobą dwie połówki dokładnie. Mamy już gotowe jajko. Przyklejam teraz grzebień naszego kogucika. Pamiętamy, by grzebień koguta posmarować tylko tą górną część, tam gdzie ona się połączy z naszym drugim elementem naszego grzebienia. Jest to ważne, by tą dolną część grzebienia nie smarować klejem, byśmy mogli tutaj swobodnie przyłączyć ją z głową naszego koguta. Możemy tutaj posmarować i przyklejamy. Naszemu kogucikowi brakuje dzioba, więc musimy go koniecznie przykleić. Też pamiętamy, by posmarować klejem dziób tylko tutaj do połowy, by nam się on tutaj do końca nam nie skleił. Klejem smarujemy końcówkę, kawałeczek głowy koguta, ten koniec i wsuwamy nasz dziób. Przytrzymujemy mocniej z jednej i z drugiej strony. Dziób już gotowy. Jeśli chodzi o oko, możemy wyciąć z papieru bądź namalować. Ja namaluję. Malujemy oko również z jednej i z drugiej strony.
Teraz zajmiemy się ogonem. Potrzebujemy troszkę miejsca. Więc tak, bierzemy. Pierwszym elementem zajmiemy się kolorem zielonym. Smarujemy element ogona, również tak jak w poprzednich częściach, elementach naszego koguta. Smarujemy go tylko tutaj do połowy. Łączymy ze sobą dokładnie obydwie części. Z jednej strony smarujemy klejem w środku i przyklejamy nasz ogon. Spoglądamy tutaj sobie na nasz wzór naszego koguta, w jakim miejscu ułożyć ten ogon. Dosmarowujemy, żeby się nasz ogon lepiej trzymał. Nasz ogonek się trzyma. Zabieramy się teraz za element niebieski. Również smarujemy klejem. Zabieram się teraz za kolejny element naszego ogona, teraz za kolor niebieski. Również smarujemy tylko tutaj tą część ogona do połowy. Staramy się dobrze połączyć ze sobą te dwa elementy. Smarujemy klejem naszego... O, troszkę się nam tu odkleiło, ale to nic. Wsuwamy niebieski element, tak by on nachodził na zielony ogon. Patrzymy sobie, jak wygląda to w naszym wzorze szablonu. Z jednej i z drugiej strony. Możemy jeszcze dosmarujemy z drugiej, żeby również ogon się z dwóch stron dobrze trzymał. I już prawie ogon gotowy. Na tym etapie wygląda następująco. Zostało nam już tylko przymocować zawieszkę naszej ozdobie. Potrzebna nam będzie właśnie igła i nitka. Musimy sobie zawiązać nitkę tutaj na końcu, żeby nam nie uciekła. I wbijamy najpierw w głowę naszego kogucika i jak również w ogon.
Musimy sobie zobaczyć, jak chcemy, ile sobie musimy zostawić, żeby nasza ozdoba wisiała. O, teraz jest w zupełności, teraz w zupełności wystarczy. Odetniemy sobie naszą igłę i nitkę. Zawiązujemy na końcu supełek. Można to zrobić podwójnie dla pewności, żeby tutaj nitka nam nie uciekła. W ten sposób powinniście przymocować nitkę. Jeszcze możemy odciąć tutaj ten kawałeczek, który nam wystaje, żeby było ładnie. Moja ozdoba choinkowa jest już gotowa. Ciekawi mnie, jak wyszedł Wasz kogutek. Wejdźcie na stronę Muzeum Wsi Radomskiej, tam znajdziecie kolejne inspiracje ozdób choinkowych.